Witam Was, moi drodzy, w kolejnym odcinku na naszym kanale. Dzisiejszy odcinek będzie poświęcony temu, czym jest Time Attack, skąd się wziął i w ogóle wszystkim ciekawym informacjom na temat tej dyscypliny motorsportu. I jest ku temu powód, dlaczego właśnie teraz nagrywam ten odcinek, ponieważ dosłownie kilka dni temu został pobity pewien bardzo ważny rekord na torze Tsukuba. Pierwsze auto w historii złamało barierę 50 sekund, ale o tym, dlaczego to jest ważne i dlaczego warto się nad tym wszystkim zastanowić i rozkminić, dowiecie się w dzisiejszym materiale. Zaczynamy! Słowem wstępu a propos tego, co się wydarzyło dosłownie tydzień temu, zawodnik o pseudonimie Fire Ando za sterami jego Evo Escort Teamu złamał barierę 50 sekund na torze Tsukuba, 49 z hakiem. Jest to pierwszy samochód w historii, który złamał tą barierę na oponie typu semi-slick. Moi drodzy, Time Attack. Time Attack to jest pojęcie, z którym się spotkacie na pewno bardzo często. Każdy z Was, kto cokolwiek miał wspólnego z jazdą torową, jakkolwiek interesował się jazdą torową, jazdą wyścigową samochodami, na pewno widzicie, że jeździmy, uskuteczniamy tą dyscyplinę. Chciałbym dzisiaj Wam opowiedzieć o tym przede wszystkim, na czym ona polega, skąd się wzięła, jaka jest historia tej dyscypliny, jakie są charakterystyczne modyfikacje, jak wyglądają samochody time attackowe, czy i jak każdy z Was może rozpocząć jeżdżenie w Time Attacku, jakie są możliwości, jacy są zawodnicy, jakie są ciekawe auta, na które warto zwrócić uwagę zarówno za granicą, jak i w Polsce, na polskiej scenie time attackowej. Jedziemy z koksem.
Moi drodzy, Time Attack. Jakbym miał Wam najprościej opowiedzieć albo tak stworzyć taką definicję, czym jest Time Attack. Time Attack to jest rodzaj wyścigów samochodowych, w którym liczy się to, jak z jak najszybszym czasem jesteście w stanie pokonać czas okrążenia na danym torze. Oczywiście różni organizatorzy różnych cykli mogą mieć różne zasady rozgrywania takiego cyklu, natomiast generalnie w Time Attacku najważniejsza jest filozofia tak zwanego one perfect lap, jednego perfekcyjnego okrążenia, czyli tej takiej sytuacji, kiedy wyjedziesz samochodem na tor i uda Ci się wszystkie zakręty na torze przejechać najszybciej, jak potrafiłeś, jakby pojedziesz i nie zrypiesz żadnego zakrętu, doprowadzisz do takiej perfekcji po prostu, kiedy przejedziesz ten tor perfekcyjnie, najszybciej jak potrafisz danym samochodem, który prowadzisz i jakby przesuwasz swój limit, swoje możliwości tego, jak szybko jest możliwe pojechać danym autem na danym torze. W przeciwieństwie do sprintu, Time Attack, okrążenie pomiarowe jest okrążeniem lotnym, tak? Czyli jakby wyjeżdżamy na tor, rozpędzamy się, jeździmy w kółko, robimy kilka okrążeń, liczy się to jedno złożone, które jest właśnie najszybciej, gdzie w sprintach, KJS-ach i tak dalej startujemy z punktu A do punktu B, to w dyscyplinie Time Attack jeździmy na torze, jeździmy kilka okrążeń w ramach danej sesji, na przykład na którą wyjeżdżamy i liczy się najszybsze możliwe okrążenie lotne, czyli mierzymy czas po prostu od linii startu i mety za pomocą pestek pomiarowych, za pomocą systemów pomiarowych, które mamy na torach wyścigowych. Jeżeli chodzi o przebieg takich zawodów, czy takich prób time attackowych, są one bardzo różne, natomiast najbardziej popularną metodą przeprowadzania zawodów w formule Time Attack jest taka, gdzie jesteśmy podzieleni po prostu na grupy, na klasy, w zależności od naszej mocy, pojemności i tak dalej. Wyjeżdżamy w sesjach, często 15-20 minutowych na tor. Mamy pierwsze kółko rozgrzewkowe, na którym zagrzewamy opony, zagrzewamy hamulce. Od drugiego okrążenia są to już okrążenia pomiarowe, kiedy kilka okrążeń jedziemy po prostu pełną bombą i na sam koniec mamy kółko chłodzące, kiedy już obsługa toru sygnalizuje nam, że czas z tego toru zjechać. Wtedy się wychładzamy i zjeżdżamy do boksu i mamy przerwę do następnej naszej sesji. Jak na każdym z torów wyścigowych, ponieważ jest wiele aut na torze, należy przestrzegać oczywiście przepisów danego toru, przepisów odnośnie flag, odnośnie tego, że trzeba puścić, jeśli ktoś cię wyprzedza, nie wolno wyprzedzać, jeżeli jest na przykład żółta flaga i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli jest czerwona flaga, to oczywiście kończymy, zjeżdżamy z tego toru, coś się wydarzyło poważnego. Natomiast zasady są bardzo podobne jak przy wszystkich wyścigach i stosujemy się jakby do jednych i tych samych zasad torowych, które są w zasadach FIA, w Formule 1, w wyścigach GT3 czy w DTM-ie. Wszędzie tam, gdzie wyjeżdżamy na tor płaski, na tor wyścigowy, stosujemy się do sygnałów, które daje nam obsługa toru.
Natomiast zależnie od tego, jaki organizator to takie nam zawody przygotowuje, najczęściej jest tak, że jeżeli dobrze jest zorganizowany time attack, praktycznie nie powinniśmy mieć zjawiska, w którym ktoś kogoś wyprzedza, ponieważ w teorii, całkowitej teorii, my walczymy z własnym czasem, z tym, żeby pojechać jak najszybciej, a nie z innymi przeciwnikami. Oczywiście często spotkacie się z tym, że wyjeżdżacie na cykle time attackowe, gdzie w grupie macie samochody wolniejsze i szybsze i naturalną kolejną rzeczy jest to, że jeżeli jest 20 samochodów na torze, trzeba będzie kogoś wyprzedzać, ktoś będzie Was blokował i tak dalej. Natomiast jakby w idealnym świecie i w zawodach bardzo dobrze zorganizowanych, gdzie wyjeżdżamy na przykład w takiej kolejności na tor, gdzie wiadomo, że auto, które jest przed Tobą, jest od Ciebie szybsze, a za Tobą jest od Ciebie wolniejsze, powinno być tak, że wyjeżdżasz na sesję i w zasadzie całą sesję jadąc naprawdę pełnym ogniem nie będziesz się z nikim wyprzedzał. Tak zakłada teoria. Historia Time Attacku i skąd wziął się Time Attack, moi drodzy, domem i kolebką Time Attacku jest oczywiście Japonia. Jest to dyscyplina, która wywodzi się z Japonii, a takim miejscem absolutnym uznawanym na całym świecie za kolebkę Time Attack jest tor Tsukuba. Na torze Tsukuba w latach 80. lokalni tunerzy i w pewnym momencie już tunerzy z całego kraju, z Japonii, przyjeżdżali i jakby mierzyli swoje możliwości poprzez to, który z nich jest w stanie pokonać, czy samochód którego z warsztatów tuningowych był wtedy w stanie pokonać okrążenie na torze Tsukuba w lepszym czasie niż inni. Fajne jest to, że już od samego początku Japończycy, aby wykluczyć temat jakby tego, kto wyda więcej pieniędzy na przykład na opony i żeby wykluczyć z równania temat producentów opon, ustalili jedną rzecz i ta zasada jest święta i ta zasada obowiązuje do dzisiaj. Okrążenie pomiarowe na torze Tsukuba, jeżeli mówimy o tych rekordach, które liczą się po dziś dzień, jest mierzone na oponie z homologacją dragową na semi-slicku. Nie są mierzone okrążenia na oponie wyścigowej, na pełnym slicku wyścigowym i nie są one uznawane. Dlatego też pomimo tego, że kilka lat temu democar firmy HKS, to była Toyota GT86, prowadzona przez Nobuteru Taniguchi, jeśli dobrze pamiętam, pomimo tego, że to był samochód, który jako pierwszy złamał barierę 50 sekund, to ten rekord nie był w światku uznawany, ponieważ wszyscy wiedzieli, że on wtedy jechał na oponie wyścigowej typu pełny slick. Natomiast kilka dni temu właśnie Fire Ando na pokładzie Evo Escort Teamu udało mu się jako pierwszej osobie na świecie, pierwszej osobie w Japonii i z tych wszystkich warsztatów, którzy już ścigają się dziesięciolecia praktycznie, tych wszystkich teamów, pokonać okrążenie na Tsukubie w 49 sekund. I to jest bardzo, bardzo szybko, chociaż powiem Wam, że jeszcze kilka lat temu na torze Tsukuba pokonanie bariery jednej minuty było uznawane za coś niesamowitego. Do dzisiaj jest tak, że pokonanie bariery jednej minuty jest uznawane za już bardzo poważny czas i jeszcze jakby złamanie tej bariery raptem dekadę temu było uznawane za coś niesamowitego. Tak dzisiaj już samochody zaczną jeździć i to będzie nowy standard praktycznie od 23 roku, że samochody zaczną jeździć te 49.
Także moi drodzy, wszystko zaczęło się w latach 80., te warsztaty z Japonii zaczęły się prześcigać, to napędziło całą branżę tuningową, całą branżę time attackową, track dayową, wyścigową w Japonii. To napędziło wszystkie te największe firmy, które znacie, HKS, Gredy, Apexi i tak dalej, wszystkie te takie kultowe, kultowe marki, które Wam się kojarzą z tuningiem japońskich wozów. Wszystkie te firmy miały swoje garaże, wszystkie te firmy były zaangażowane w budowę aut, które pokonają okrążenie na torze Tsukuba i jakby nieważne było to, ile ktoś jeździł na torze, ile zrobił okrążeń, jakby ważne było to, że żeby okrążenie było zaliczone, ono musiało być na oponie typu semi-slick oraz no, musiało być to okrążenie lotne na evencie w formule Time Attack, konkretnie na tym torze. Time Attack dość szybko, jakby tam się narodził, natomiast Time Attack dość szybko został przeniesiony do innych krajów. Z Japonii został bardzo szybko zaimportowany do najbliższych miejsc, takich jak na przykład Australia. I dzisiaj Australia jest jednym z tak naprawdę domów Time Attacku. I dzisiaj Australia jest miejscem, gdzie są przeprowadzane chyba najbardziej prestiżowe zawody w Time Attacku na świecie, czyli World Time Attack Challenge. Tam w Sydney są nieformalnie, ale w środowisku wszyscy wiedzą, że to są po prostu mistrzostwa świata w Time Attacku, gdzie zjeżdżają się samochody z całego świata, ze Stanów, z Europy, z Nowej Zelandii, z Japonii także. Przyjeżdżają auta i ścigają się na torze Sydney w formule Time Attack. Jak mogą wyglądać inaczej zawody i czym się różnią? U nas w Polsce najczęściej jest taka filozofia, że wyjeżdżamy na tę sesję, jeździmy cały dzień, jaki czas nam się uda przez cały dzień osiągnąć, to jest nasz wynik. Są zawody, w których na przykład liczy się średnia z trzech najlepszych czasów z danego dnia. Natomiast spotkacie się z zawodami w Time Attacku, na przykład za granicą, na przykład w Niemczech, w niemieckiej lidze German Time Attack Masters oraz European Time Attack Masters. Jest jakby taka filozofia na zasadzie kwalifikacji, na zasadzie takiego super lap battle, czyli dochodzi do takiej sytuacji, że po kwalifikacjach, jeśli przechodzimy do tam top 3 czy top 5, potem tor jest na przykład otwierany dla Ciebie tylko i wyłącznie na Twoje trzy okrążenia, wyjeżdżasz sam na tor, to są już finały i samodzielnie pokonujesz ten tor, jakby żeby wykluczyć z równania całkowicie sytuację, gdzie są inne auta na torze i że ktoś Ciebie, nie wiem, zahamował, coś zrobił i tak dalej. Także zdarzają się takie formuły za granicą, gdzie Time Attack jakby ma swoje etapy, tak? Jakby zaczynamy od kwalifikacji, potem są właściwe zawody, a potem już jest absolutny finał. I jeżeli odpadniemy wcześniej, to dalej nie jeździmy, tak? Więc jakby może się okazać, że wcześniej zrobimy lepszy czas, potem zrobimy gorszy czas, ale mimo tego w finale wygramy, a nie liczy się najlepszy czas tak naprawdę z całego danego dnia. Kto może się ścigać i czy może to być każdy z Was? Tu mam dla Was dobre wiadomości, ponieważ w Time Attack jest taką dyscypliną, która nie ma jakiejś takiej swojej międzynarodowej organizacji, która by to jakkolwiek usankcjonowała, nie jest traktowana jako wyścigi koło w koło, więc nie sprawuje nad tym pieczy ani FIA, ani inne organizacje tego typu.
Co oznacza, że każdy kierowca posiadający samochód, który spełnia normy danego cyklu, danej rundy time attackowej, danych zawodów, może wyjechać na tor i po prostu się ścigać. Nie potrzebujecie do tego żadnej licencji, potrzebujecie po prostu mieć przygotowany odpowiednio samochód, zapisać się na dane zawody, opłacić wpisowe i jedziecie z koksem. Jakie są opcje w Polsce, żeby się ścigać w formule Time Attack? Zacznijmy od tego, że każdy z Was może pojechać po prostu sobie na trening. Każdy z Was może wybrać jeden z wielu torów wyścigowych dostępnych w Polsce, zaczynając od takich dużych obiektów jak Tor Poznań czy Silesia Ring. Są także, nie wiem, Tor Łódź, jest Tor Pszczółki, Koszalin, jest bardzo wiele obiektów, Toruń i tak dalej. Każdy z tych torów prowadzi swój własny cykl jakichś otwartych treningów, tak zwanych open tracków, track dayów, na które można pojechać, po prostu zapłacić za jeżdżenie w sesjach za cały dzień, za pół dnia, za jedną sesję 20 minut. Każdy z Was może na taki tor wyjechać i po prostu się sprawdzić, zobaczyć, jak to działa. Jeżeli będziecie chcieli wziąć udział w zawodach, no to moi drodzy, jak w Polsce w tym momencie jakby przeżywamy absolutne prosperity, tych cykli time attackowych i track dayowych jest naprawdę bardzo dużo, w których możecie brać udział i każda z nich ma praktycznie cały swój cykl na wszystkich torach takich istotnych w Polsce. Między innymi warto skorzystać z takich cykli jak na przykład Track Masters, jest to jeden z najszybszych cykli w tym momencie w Polsce i poza granicami Polski, który się rozgrywa. Mamy Miata Challenge, mamy Hot Hatch Cupa, mamy VTEC Cupa, kiedyś było Time Attack Poland, teraz mamy jeszcze Race Day były, który chyba zmienił nazwę w tym roku. Także tych cykli jest naprawdę dużo, wszystkie one jeżdżą po całym kraju, po wszystkich torach i można jeździć i na Poznaniu, i na Jastrzębiu, i na Silesii, i na Pszczółkach, na wielu innych obiektach, na Łężu, także wybór jest, wystarczy sobie wpisać, nie wiem, w Google, jeżeli, ja Wam zostawię linki na dole, ale możecie też wpisać w Google, nie wiem, Puchar Time Attack, czy w taką frazę jak track Day'e i wyskoczy Wam cała lista dostępnych track dayów, dostępnych eventów u nas w Polsce. Jest ich na tyle dużo, że w zasadzie jak zaczyna się sezon, tak powiedzmy od 1 kwietnia do 30 października, praktycznie w każdy weekend na jakimś torze coś się w Polsce dzieje, gdzie można pojechać z własnym samochodem i rywalizować. Jak to wygląda, żeby wziąć udział sobie w takich zawodach, w takim cyklu? Moi drodzy, najczęściej są to zapisy online, internetowe. Wchodzicie na stronę danego organizatora, tam tworzycie pewnie sobie konto, rejestrujecie się, zgłaszacie swój samochód, jakby oczywiście podajecie, czy on ma napęd na przód, tył, jaką ma moc, jaką ma pojemność, na jakiej oponie jeździcie i tak dalej. Na podstawie tych danych zostaniecie przypisani do odpowiedniej klasy, bo mamy różne klasy, zależnie od cyklu mogą być to klasy pojemnościowe, a mogą być to też klasy zależne od stosunku mocy do masy, co jest na przykład bardzo sprawiedliwe i ja osobiście bardzo lubię cykle takie, gdzie podział na klasy jest dokładnie od tego zależny. Po zapisaniu Was do klasy, wybraniu, opłacacie najczęściej wpisowe, przyjeżdżacie na event. Na takim evencie z samego rana czeka Was odprawa bezpieczeństwa, na której są tłumaczone zasady danego dnia. Dostajecie rozpiskę godzinową, kiedy wyjeżdża Wasza grupa, dostajecie naklejki, pestkę pomiarową i jakby przygotowujecie sobie swoje auto, siadacie, zapinacie pasy i o danej godzinie wyjeżdżacie na tor i po prostu jeździcie wtedy, kiedy ile tylko macie paliwa, sił i opon, żeby danego dnia jeździć. Na sam koniec takiego dnia pomiarowego, takiego dnia zawodów, są rozdawane puchary dla tych, którzy w swoich klasach osiągnęli najlepsze wyniki. Na takim torze, jak już jesteście, jest też, najczęściej są aplikacje online, ponieważ najczęściej pomiary na profesjonalnych torach wyścigowych są powiązane z jakąś aplikacją, która na stronie internetowej na żywo pokazuje Wam Wasz wynik, przy Waszym numerze jest podany czas, jaki udało Wam się osiągnąć, czas w każdym jednym okrążeniu. Te dane potem można sobie ściągnąć, przeglądać. Niektórzy nawet oferują takie dane, nie wiem, telemetryczne, potem możecie zobaczyć, jeżeli macie, nie wiem, jakiś bardziej zaawansowany system pomiarowy na danym torze, na przykład, nie wiem, Tag Heuer czy MyLaps, czasami nawet oferują Wam takie dane o tym, jakie mieliście prędkości, w jakich zakrętach. Możecie to sobie potem w domu przejrzeć, zastanowić się, zobaczyć, gdzie można pojechać szybciej, jak można pojechać lepiej, czy robiliście progres, czy nie. To jest wszystko dla Was potem bardzo cenne. Jakim autem można pojechać ścigać się na track daye, na time attack i tak dalej? Moi drodzy, żeby zacząć, naprawdę można pojechać każdym autem. Jedyne, co musi mieć, musi być sprawne, nie może mieć żadnych wycieków, musi być tak z grubsza legalne, tak jak do jazdy. Jeżeli chcecie, zaczynamy, to od tego zacznijmy, żeby to auto było po prostu legalnie dopuszczone do ruchu drogowego, bo załóżmy, że to wtedy oznacza, że to auto trzyma się kupy i nic mu się nie stanie. Bardzo ważne trzy czynniki, ponieważ wiele osób myśli, że żeby się ścigać na torze, trzeba mieć mnóstwo koni mechanicznych, to jest najważniejsze. Moi drodzy, moc jest na samym końcu. Najważniejsze jest to, żebyście mieli świeżą, dobrą oponę, żebyście mieli świeże, dobre hamulce, świeży płyn hamulcowy, dużo klocków, bo to się bardzo zużywa na torze wyścigowym i żebyście mieli możliwie sztywne, sportowe zawieszenie. Oczywiście na fabrycznym zawieszeniu też można jeździć, no ale utwardzone zawieszenie jest taką rzeczą, która naprawdę bardzo Wam pomoże i będzie Wam się jeździć już od strzała zdecydowanie lepiej, więc polecam, aby ten samochód miał co najmniej utwardzone amory czy sprężyny, żeby po prostu jeździć przyjemniej i szybciej. Co jest charakterystyczne dla aut time attackowych i jak rozróżnić, po czym poznać, że dane auto jest robione konkretnie do time attacku? Pokażę Wam teraz kilka zdjęć takich najbardziej typowych time attackowych projektów z zagranicy. Jak zobaczycie gdzieś takie auto, to od razu będziecie wiedzieli, że to jest auto do time attacku. W formule time attack samochody nie ścigają się ze sobą koło w koło, nie dochodzi do kontaktu pomiędzy samochodami. To pozwala tym samochodom zakładać bardzo rozbudowane aero, czyli spoilery tylne, spoilery przednie, tak zwane splittery, płaskie podłogi, wszelkie kanarcy, dodatki do zderzaków, wszystkie elementy aerodynamiki, które gwarantują więcej docisku w zakrętach, aby pojechać jeszcze szybciej. Więc charakterystyczną taką rzeczą, po której z kilometra widać, że dane auto zostało do time attacku stworzone, to będą te elementy aerodynamiczne, wszelkie spoilery, nie spoilery, skrzydła, tego typu rzeczy. Auta ścigające się w klasach open na największych światowych zawodach, zauważycie naprawdę monstrualne skrzydła założone na nie, czasami znacznie szersze niż sama bryła samochodu, nawet wystające po pół metra z każdej ze stron. Natomiast w zależności od tego, w jakich zawodach startujecie, może okazać się, że dane zawody na przykład regulują, jak duże to aero może być. Na przykład w jednej z niemieckich lig time attackowych jest tak, że w zależności od tego, do jak wysokiej klasy idziesz, czyli na przykład Club Sport, Pro i Extreme, To definiuje to, czy możesz mieć w ogóle spoiler, potem jak duży on może być, jak bardzo może wystawać, czy możesz mieć płaską podłogę, a jeżeli chcesz naprawdę mieć potężne, mega rozbudowane aero, trafiasz do najwyższej klasy, tak zwanej Extreme. Także warto zauważyć, że te auta, które zobaczycie na zdjęciach, że ich pakiet aerodynamiczny jest już naprawdę chory i często większy od samego samochodu, te samochody startują w królewskich, najwyższych klasach, tak zwanych klasach Open, gdzie po prostu już nie ma ograniczeń żadnych. Kilka samochodów, które warto wspomnieć, które dla jakby w ostatnich latach, w ostatniej dekadzie i postaci, które dla światowej sceny Time Attacku dużo zrobiły, które były rozpoznawane i jakby tacy wiecie, tak jak powiemy o rajdach, to wiecie dobrze, jakie nazwiska są najbardziej popularne, czy w Formule 1. Time Attack jest taką dyscypliną dość niszową, więc te nazwiska nie są znane, więc ja bym chciał kilka ciekawych takich projektów czy samochodów przybliżyć. Zawsze warto na nie rzucić okiem, jest o nich dużo artykułów w internecie. Pierwszy z nich to na pewno będzie Anders Suzuki i jego Nissan Silvia S15 w barwach, który jeździł wiele, wiele lat, chyba do dzisiaj nawet jeździ w barwach Advana. Jest to samochód, który przez wiele lat utrzymywał rekord na Tsukubie i nie tylko na Tsukubie, na wielu innych torach, jeździł na wielu zawodach. Jest to jeden z najszybszych kierowców time attackowych na świecie. Drugi ciekawy samochód, już nie z Japonii, ale na przykład z Skandynawii, konkretnie z Finlandii, to jest Audi R8, które miało oznaczenie na początku, ten projekt nazywał się One to One. Dlaczego One to One? Ponieważ miał stosunek mocy do wagi 1 do 1, czyli tam załóżmy 1400 koni, 1400 kg. Ten samochód dzisiaj już przekroczył, z tego co wiem, znacznie te liczby i ma znacznie więcej koni niż wagi. Ten samochód ostatnio przyjechał na zawody w European Time Attack Masters. Na koniec sezonu pojawił się na torze Nürburgring. Na te zawody notabene miałem ja pojechać, ale jak zobaczyłem, jakie samochody tam przyjeżdżają, na przykład ten, dałem sobie siana. <laughs> Ale w tym roku może mi się uda tam pojechać i z takimi samochodami się spotkać. Wracając do Audi R8, warto obczaić ten projekt, bo to co jak zwykle, to co Finowie, to co tunerzy ze Skandynawii robią, jest naprawdę niesamowite, to jak ten samochód jeździ. I to jest taki naprawdę monstrualny time attackowy projekt, który jeździ po całym świecie, startował także World Time Attack Challenge w Sydney, teraz pojawia się na torach także w Europie, co jest fajne. Kolejny samochód jakby dla każdego z Was, którzy jaracie się Japonią i jaracie się GTR-ami, Skyline'ami, warto zwrócić uwagę na taki projekt jak Skyline R34 GTR od Integrated Motorsport. Jest to nieoficjalnie, ale w środowisku wiadomo, że to jest najszybszy Skyline zbudowany w historii. Ten samochód został nawet zestawiony na jednym z pokazów tego World Time Attack Challenge, był zestawiony w Australii na jednym z pokazów z Formułą 1 i był w stanie praktycznie nadążyć za bolidem Formuły 1 przy mocy około 1200 koni mechanicznych, bardzo szybka skrzynia sekwencyjna i tak dalej.
Chwilowo ten samochód nie jeździ. Jest to jeden z takich samochodów, który jeździ bardzo rzadko. Jak już jeździ, to przejeżdża praktycznie jedno pomiarowe okrążenie i to jedno okrążenie może sprawić, że wygra zawody. Warto zwrócić uwagę na ten projekt. To jest jeden z przykładów budowy samochodów takich, gdzie po prostu nie było granicy żadnej na budżet. Kolejny samochód, o którym warto wspomnieć, to samochód, który wygrał w ostatnich latach jedną z rund World Time Attack Challenge, czyli wygrał Mistrzostwa Świata, w zasadzie numer 1 na świecie, Porsche RP968, takie ma oznaczenie ten samochód. Kolejny z projektów budowany bez żadnych absolutnie granic finansowych przez team i przez deweloperów pracujących w Porsche i przez mechaników, przez prawdziwe największe mózgi marki Porsche w Australii. Samochód budowany w tajemnicy, samochód już na takim poziomie developmentu, że mało kto na początku wiedział, co tam w nim jest i tak dalej, natomiast jest to samochód, który po prostu był zbudowany do wygrywania. Także kuty blok, także jakby podzespoły nie chcę Was skłamać, ale kojarzę, że zbudowanie samego silnika w tym samochodzie kosztowało coś w okolicach 160-170 tysięcy dolarów australijskich, także mówimy o naprawdę budżetach takich, że zaczynamy powoli zbliżać się do tego, ile wydaje się na Formułę 1, także naprawdę, naprawdę grubiutko. Tilton Evo to jest samochód Evo przez Team Tilton, który już bardzo wiele lat się jeździ na scenie australijskiej, zawsze w topce w swojej klasie. No i to Evo, o którym wcześniej opowiadałem, czyli Team Escort, to jest też samochód, który jeździ na przykład na Tsukubie wiele, wiele lat. Na Tsukubie tych samochodów, tych projektów jest tak dużo, że nie sposób je wszystkie wymienić, bo co roku wyjeżdżają nowe auta. Warto zauważyć, że na Tsukubie ściga się bardzo wiele Mazd z silnikami Wankla, tak jak, nie wiem, na całym świecie te samochody z motorsportu generalnie wyginęły. Z racji tego, że gdy montujemy silnik Wankla, mamy bardzo nisko środek ciężkości, silnik jest położony bardzo nisko przy ziemi, to daje jakby świetne, wymierne rezultaty, jeżeli chodzi o przyczepność tych samochodów, dlatego te Mazda RX-7 i silniki Wankla, które są bardzo, jakby samochody z silnikami Wankla, które są bardzo lekkie, po dziś dzień tam jeżdżą, pomimo tego, że mają po 30 lat i po dziś są w topce najszybszych samochodów time attackowych w Japonii. Chciałbym Wam też opowiedzieć o kilku projektach time attackowych w Polsce, ponieważ w Polsce mamy bardzo wiele aut, które jeżdżą bardzo wiele różnych cykli. Po prostu w Polsce jest troszeczkę takie podejście, że jeździ się wszystko, co się da, tak? Czyli są samochody takie, że jeżdżą i w sprincie, i w time attacku, i w jakimś GSMP, w jakimś lokalnych rajdach, KJS-ach i tak dalej. Nie jest wiele takich samochodów, które się wyspecjalizowały stricte w time attacku, ale jeżeli już takie są, no to chciałem Wam o kilku takich polskich, z polskiej areny, z naszego polskiego podwórka samochodach powiedzieć. Warto o nich wspomnieć. Bardzo mocne mamy teamy Hondy, jeżeli chodzi o ściganie się time attacku, to polskie Hondy są naprawdę, to jest totalna topka, są to auta ekstremalnie lekkie i bardzo szybkie teamy. Tutaj nam się kłania team JHM, gdzie startują takie, no wiele osób zna na pewno Furiusa, bo stroi wiele Hond, czy kolega o ksywie Sandał z jego jedną chyba najlżejszą Integrą jaką widziałem do tej pory. To są takie charakterystyczne w barwach zielono-żółtych samochody. Wiecie, możecie wiedzieć dobrze, jeżeli te samochody pojawią się w Waszej klasie na torach czy na track dayach, na imprezach, to będziecie mieli przekichane. Drugi znany team to jest Tune for Race pod wodzą Michała Olejniczaka. Także bardzo szybkie Hondy z podwórka toru Poznań przede wszystkim. Jego Honda jest 2000, jasno-błękitna, Civiki EP3, tego typu samochody, które tam jeżdżą, to także są jedne z najszybszych samochodów, które potrafią z dwulitrowym silnikiem dowozić czasy na poziomie 1,45, 1,46 na Poznaniu. To jest naprawdę bardzo, bardzo szybko jak na dwulitrowe Hondy. Warto wspomnieć o tym, że Miko Marczyk, zanim jeździł to, co dzisiaj jeździ, zanim go sponsorował Team Orlen, jeździł swoją M3 w bardzo wielu cyklach, w bardzo wielu imprezach. Według mnie jest to najszybsze E46 M3 na torze Poznań, jaki widziałem. Udało mu się osiągnąć czas 1,42 wolnossącą M3. W budzie E46 to jest absolutny fenomen. Jego onboard do dzisiaj budzi duży szacunek i dla mnie jest wzorem tego, jak szybko można autem E46 pojechać po torze Poznań. Dalej ciekawy projekt na polskiej scenie na bardzo świeżej bazie, czyli najnowsza Toyota Supra Sławka Miąsko. Jest to pierwsza i jedyna taka Supra przygotowana na Time Attacku w Polsce. Ta baza jest bardzo popularna w Stanach czy w Australii, w Polsce jeszcze nie. Bardzo fajnie, bardzo dobrze auto zrobione przez Team TG Auto między innymi. BMW E30 Tomka Pukały. Tutaj mamy bardzo starą bazę z silnikiem turbo, z ogromem ilości koni i ze skrzynią DCT, także dużo technologii włożone do bardzo starego auta, bardzo krótkiego, bardzo agresywnego, ale wyjątkowo skuteczny samochód, który świetnie się rozwija w ostatnich latach. Było widać jakby to jego aero podstawało od takiego bardzo podstawowego, które było wręcz brzydkie, do samochodu, który jeździ dzisiaj i naprawdę wygląda na bardzo stylowe, bardzo szybkie E30, które jest praktycznie w topce na każdych zawodach time attackowych, na które pojedzie. Z takich freaków ciekawych samochodów, no warto zwrócić uwagę na taki samochód, który zresztą jeździł w WSMP, to jest Honda S2000 z silnikiem diesla Piotrka Struzika. Dlaczego ta Honda jest z silnikiem diesla? Ponieważ w WSMP w klasie do 2 litrów mogą startować silniki diesla, turbo diesla, pod warunkiem, że mają fabryczną turbosprężarkę, nie mają przelicznika wynikającego z turbo, co za tym idzie w klasie D4 2000 w WSMP te auta z dieslami są najszybsze. Ten samochód nie jeździ co prawda już w WSMP, dzisiaj pojawia się na eventach time attackowych, ale jest to bardzo ciekawy projekt, na który warto zwrócić uwagę, bo połączenie w ogóle diesla BM-kowskiego z Hondą super odelżoną S2000 jest to coś mega, mega, no ewenement tak naprawdę na polskiej scenie. No i chyba tyle. Wydaje mi się, że pokryłem większość takich kluczowych elementów. Jeżeli macie jakieś pytania, chcielibyście się czegoś dowiedzieć o tym, co, jak możecie, gdzie, u kogo, to jestem bardzo chętny, żeby Wam o tym opowiedzieć i wszystko podrzucić tutaj na dole w komentarzach. Jeżeli gdzieś się pomyliłem, nie jestem wszechwiedzący, wszystko co Wam opowiadam zawsze mówię prosto z głowy, nie czytam Wikipedii na ten temat. Więc mam nadzieję, że wszystko, co Wam dzisiaj opowiedziałem, Wam się podobało i z niczym Was tutaj nie skłamałem. Jeżeli będziecie chcieli więcej wiedzy na temat innych rzeczy związanych z wyścigami, z motorsportem, jesteśmy gotowi nagrywać więcej takich odcinków.
Dajcie tylko znać, o czym chcielibyście takie odcinki posłuchać i dowiedzieć się. Ja Wam dzisiaj mega dziękuję za wspólnie spędzony czas i widzimy się w następnych materiałach na naszym kanale. Do zobaczenia. Na razie, hej!